Utrzymanie szczupłej i zdrowej sylwetki to kwestia codziennych wyborów, które przybliżają bądź oddalają nas od celu. Dobrze jest wyrobić sobie codzienne, proste w realizacji nawyki, takie nasze rytuały, które nie będą wymagały od nas dużego wysiłku, a pomogą nam zachować szczupłą i zdrową sylwetkę. My swój codzienny rytuał zaczynamy od szklanki wody i krótkiego porannego rozruchu. Odpowiednie nawodnienie to podstawa dobrego samopoczucia. Wiedziałeś, że gdy brakuje nam wody, robimy się zmęczeni, senni, a nawet może boleć nas głowa? Dlatego jeśli zwykle, żeby pozbyć się porannej senności, sięgasz po kawę, spróbuj zamienić ją na szklankę wody. Zobaczysz, że jeśli połączysz ją z porannym rozruchem, zadziała nawet lepiej.
Poranny rozruch to bardzo dobry nawyk, który pozwoli Ci dobrze nastawić się na resztę dnia, a to zwiększy szanse na dokonywanie dobrych wyborów w dalszej jego części. Oczywiście wdrożenie tego nawyku bywa problematyczne, bo zdecydowana większość z nas woli zostać w łóżku jeszcze kilka minut, niż poruszać się trochę z samego rana. Jednak zobaczysz, że gdy spróbujesz i kilka razy zrobisz taki poranny rozruch, bardzo szybko odczujesz jego pozytywny wpływ. Mnie taki rozruch bardzo dobrze nastraja na resztę dnia. Wymaga oczywiście nieco samodyscypliny, ale na pewno szybko wejdzie Ci w nawyk i będzie wykonywany jakby z automatu.
Taki rozruch nie musi być wymagający, nie musi być to trening, a raczej coś w formie rozgrzewki. Tym razem zamiast rozgrzewać się, aby trening był skuteczny, rozgrzewamy się, aby cały dzień właśnie taki się stał. Jak powinien on wyglądać? Intuicyjnie. Rozruszaj to, co czujesz nadmiernie spięte po nocnym śnie. Stawy i miejsca, w których czujesz ograniczenia i mogą one wymagać takiego rozruchu. Mogą to być wszelkiego rodzaju krążenia, może to być delikatne rozciąganie, jednak raczej dynamiczne. Mogą to być ćwiczenia typu koci grzbiet, skrętoskłony, możesz zainspirować się też jogą. Możliwości jest mnóstwo. Urozmaicaj sobie taki rozruch, baw się tym.
Jeśli masz jakieś dolegliwości bólowe albo wady postawy, to warto ćwiczenia na nie uwzględnić właśnie w takiej porannej rutynie. Nadmiernie się garbisz? Skup się na rozciągnięciu mięśni piersiowych, otwieranie klatki piersiowej. Jeśli boli Cię dolny odcinek pleców, to warto będzie rozciągnąć dolny odcinek pleców, na przykład poprzez przenoszenie nóg na boki w leżeniu na plecach.
Już od samego rana mamy satysfakcję, że zrobiliśmy coś dla siebie. Taki rytuał powoduje swego rodzaju efekt kuli śnieżnej. Jedno dobre działanie często determinuje kolejne i to w nich lubię najbardziej. Im lepiej zacznę dzień z samego rana, tym większa szansa, że reszta dnia również taka będzie.
Dlatego tak ważne jest, aby dobrze zacząć dzień już od początku, a kolejne kroki będą już tylko łatwiejsze. Oczywiście kształtowanie nawyków to proces. Trudno zmienić wszystko z dnia na dzień.
Nie każda doba będzie idealna, warto jednak się nie poddawać i nawet jak na starcie się nam nie uda, to nie można się poddawać. W końcu lepiej zrobić choćby pół kroku w przód, niż stać w miejscu.
www.slimprojekt.pl. Najlepsze wsparcie dietetyczno-treningowe. Zostań naszym podopiecznym, my zajmijmy się resztą.